Siemka kochani, jestem Marcel, witam was na moim kanale w pierwszym odcinku i dzisiaj sobie tak szybko e, pogadamy z wami, e, pogadam, bo właśnie to jest mój solowy kanał, e, co znajdziecie na moim kanale. E, chciałem jeszcze dodać, że tutaj e, się też pojawią różne współprace, też będzie content troszeczkę o ubraniach, o outfitach, o butach i w ogóle, e, bo taki właśnie chciałbym robić. Znajdziecie na moim kanale również serie, jakieś różne projekty, vlogi, przemeblo- przemeblowywanie pokoju, e, hole zakupowe, e, wyjazdy, bo wiem, że po prostu to lubicie najbardziej, ale również muzyka, bo w tym roku chcę iść w stronę muzyki, więc jakaś płyta, coś na koniec roku. Jeszcze w ogóle chciałem przypomnieć, że jestem z kanału Lakel, na którego Was zapraszam. Zapraszam Was właśnie na kanał Lakel, mojego Instagrama i TikToka, ponieważ tam będę bardzo e, regularny. E, oraz na kanał Lili, bo też właśnie e, s- wystartował jej kanał, więc zachęcam do zostawienia sub, e, subskrypcji i wesprzyjmy ją. I mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie komentarz koniecznie tutaj, łapkę w górę i subskrypcję. E, niedługo też będą już live'y i więcej po prostu rzeczy na kanale Lakel. Tam będziecie mieć niedługo taką tabelę, w której będzie napisane, kto kiedy ma odcinek, shortsy i w ogóle, bo też shortsy też będą, bo wiem, że tutaj e, młodsi widzowie czekają, ale też starsi. E, A Wam dziękuję za oglądanie, bardzo Was kocham, mam nadzieję, że spędzimy super czas. E, Buziaki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.